Kwestia zadawania pytań przez pracodawcę dotyczących naszego życia prywatnego jest bardzo kontrowersyjna, zwłaszcza w układzie sytuacyjnym, w którym my się znaleźliśmy, czyli epidemii koronawirusa. Generalnie prawo, które zostało dookreślone w tym zakresie, odnoszące się do kwestii RODO, mówi o tym, że poza kwestiami wskazanymi stricte w kodeksie pracy oraz w ustawie nie jesteśmy w stanie pytać pracowników o kwestie związane z ich życiem prywatnym. I taką kwestią bez wątpienia jest wybór destynacji, w której będziemy spędzać nasz urlop wypoczynkowy. Natomiast z uwagi na sytuację, ja stoję na takim stanowisku, że na pracodawcy spoczywa obowiązek zabezpieczenia pracowników, czyli zapewnienia im bezpiecznych i higienicznych warunków pracy. I nie może być tak oczywiście, że pracodawcy wymagają stale od pracowników podawania destynacji, do których się udają na wakacje, ale przykładem takim może być na przykład wyjazd poza terytorium Unii Europejskiej. Tutaj już wiemy, mamy to z tyłu głowy, że pracownik po powrocie będzie musiał przejść na tą dwutygodniową kwarantannę. Jeżeli jest on dla nas na przykład pracownikiem kluczowym, no to wówczas my musimy sobie tak zaplanować pracę, żeby na ten okres jego ewentualnej nieobecności, kiedy on będzie musiał być poddany tej kwarantannie, zapewnić zastępstwo dla niego. Drugim takim przypadkiem, moim zdaniem usprawiedliwiającym zadawanie tego typu pytań, jest kwestia bezpieczeństwa klientów. Jeżeli jest to pracownik, który ma bezpośrednią styczność z klientelą, to również można powiedzieć, że pracodawca, dbając o klientów, a także o współpracowników, z którymi on będzie miał styczność, może zadawać tego typu pytania. Nie jest to jednak stricte uregulowane ustawowo. Są kontrowersje wśród specjalistów z zakresu prawa pracy na ten temat. Specustawa dała pracodawcom takie narzędzie, że w przypadku właśnie przeciwdziałania koronawirusowi pracodawcy mają możliwość polecenia pracownikowi wykonywania pracy zdalnej. I to jest bardzo ogólnie określone, czyli są to wszelkie działania, które mają przeciwdziałać rozprzestrzenianiu się koronawirusa. To nie jest tak de facto, że ten pracownik jest podejrzany o to, że coś się z nim dzieje, ale pracodawcy, trzeba wejść jak gdyby w skórę pracodawcy i zrozumieć, że to są ich środki prewencyjne, czyli jeżeli zakład pracy liczy 200 pracowników, a wiadomym jest dla nas teraz, że wirus się rozprzestrzenia bardzo szybko, no to wówczas taki jeden pracownik może zarazić wszystkich 200 pracowników i wtedy zakład pracy nie jest w stanie po prostu funkcjonować. Czyli jak najbardziej, nawet jeżeli, dajmy na to, pracownik odmówi nam udzielenia takiej informacji, wyjedzie sobie na urlop, ale wróci i my stwierdzimy jednak, że no nie czujemy się do końca pewni, żeby dopuścić go do świadczenia pracy, to moim zdaniem jak najbardziej możemy go skierować na jakiś czas do pracy zdalnej i w odpowiednim momencie oczywiście jak gdyby przywrócić go do pracy w zakładzie pracy.